Cześć, z tej strony Krzypel trzysta sześćdziesiąt.
I Damian P L trzynaście.
Dzisiaj pierwszy odcinek w grze Battlefield trzy w trybie kooperacji.
No, więc zaczynamy grę. Prawdopodobnie będziemy mieli sześć odcinków z tej gry.
<laughs> O.
Crazyolsko.
Trochę. Dobra, ja sobie wezmę M szesnaście A trzy. Tu jest w ogóle taka broń. Nie mogę podnieść. Nie mogę podnieść.
A ja wezmę miny. Gdzie są miny?
Ej, czy tu jest w ogóle gdzieś M szesnaście A trzy? Tu jest, dobra. Ej, to...
<laughs>
To ty, to ty weź może Javelin, albo dobra, ja wezmę. Czy ty chcesz Javelina?
Ja mogę wziąć Javelina.
No to w, w, no dobra.
Tylko najpierw położę jeszcze te
To masz. A ty wziąłeś snajperkę?
miny.
Ej, wziąłeś snajperkę?
Eee... Nie, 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 nie.
To ja wezmę. A ty w-, a potem, no dobra, to się wrócisz po tego Javelina.
Ja mam Javelina, tylko nie ma, mam pociski na nie.
O lols, nie mogę wziąć.
Położyłem trochę za mało tych min przeciwpancernych.
No dobra.
Ale trudno, nie chce mi się ich... Albo dobra, pójdę jeszcze raz.
Oho, ho. Ale do mnie tutaj.
O, muszę się najpierw wrócić.
Ej, gdzie ty jesteś w ogóle?
Na dole, bo rozkładałem miny.
A, tak wygląda granatnik podwieszany. Skąd? Do mnie strzelasz, synu?
Na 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 na, zabijam.
Przeżyjesz to? Ej, mogli, mogliśmy tam claymory rozstawić w sumie.
Tam claymory też można by rozstawić, ale... Nie opłaca się tam u góry stać w ogóle.
No nie opłaca się, bo tam tak dostajesz.
Lepiej tutaj za tymi filarami albo tam z boku, gdzie ty stoisz.
Następna misja jest z tymi helikopterami, nie?
No, spoko jest.
Chociaż najlepsza dla mnie jest ta, co się gra snajperami.
No, ale tam są błędy w niektórych miejscach.
Ło. Ło, tam jedzie ta ta. Ej, masz javelina?
Mam.
To weź już tam.
A nie ma. Mam.
A to może odpalisz to min... Znaczy miny, nie? Go rozwa rozwalą chyba.
A teraz to będzie i tak unieruchomione.
No dobra, to niech sobie wiedzie.
Idę po naboje.
Niech w miny sobie wiedzie. A nie, no on stoi, to on nie może jechać.
No właśnie, muszę go...
No to musisz go teraz zabić. A czy zniszczyć, zabić.
Tak. <laughs> No jest, filar. Jak życiowy...
Filar traf...
No.
O lols. Ty skąd oni idą? Weź, bo zaraz chyba padnę.
Wybuch. Hmm. Nie wiem.
No bo jak jest... Co wybuch?
Tamten pojazd.
No bo jak jest unieruchomiony, to wybucha, nie? O ty. Zachodnia strona, nie, zachodnia strona.
A teraz po zachodniej stronie będą.
No. Tylko nie zachodnia strona. <clears throat> Dobra.
W sumie to można by teraz claymory rozłożyć, ale już mi się nie chce.
No, tak. Teraz to... No jaki kurde.
Fuck.
O, zaraz mogę paść.
Cały środek się rzuciłem.
Uważaj tam u góry.
O, granata rzucę.
O. Tam koleś jest, jest u, gdzieś u góry.
Widzę, widzę.
Dobra, już go zabiłem. Ten jak, ten jak się...
Będzie teraz czołg czy coś.
No, chyba tak. Skąd, skąd? Skąd on strzela?
Z góry.
No dobra. O, headshot. Okej. Wow, wow, wow. Synu, synu, ogarnij.
Dobra, jedzie.
<laughs> A z granatnika go rozwalę? Nie wiem, o, trafiłem.
O.
Ło! Pomoc. Ty.
Próbuję go rozwalić. Tylko że zasłaniają mi kontenery.
Granat może rozwalić, czy nie?
Może, ale bardzo.
Ty, gdzie ja rzuciłem ten granat? Jestem geniuszem. Jestem geniuszem. Okej, rozwalony.
Dobra.
A suchar, on tak zniknął po prostu.
<laughs> Battlefield. Po prostu.
O, coś mi klatki spadły. O, ogar, ogar, dobra.
Dobra, druga część misji. Taka snajperska.
Pa, <laughs> co jest, wskoczę. Ale, ale trzęsienie, prawie jak, prawie jak na aftermatch.
Ale akcja, patrz.
Dobra.
No.
Ta mapa, ona jest gdzieś na multiplayer? Nie, chyba. Nie.
Nie. Ale w singlu jest.
No w singlu jest, nie. To jest chyba druga misja.
O, M R.
A ja sobie tutaj dwójnek spróbuję rozstawić. Okej. Nie lubię tam, jak oni w tych budynkach się tam kampią. Nie lubię tego.
A, to jest trochę. Bum.
Headshot. Okej. Koleś. No ja, zabiłeś mi go.
No. Muszę naboje wziąć. <laughs> Nie miałem żadnego magazynka. I nagle dwieście trzydzieści jeden naboi.
Może. Co zrobiłem? Ładuj, ładuj.
O nie. Muszę przeładować.
No, dawać, dawać. O, ale tam ich biegnie. Kurde, dostaję. Okej, tam jest ten, ten snajper jest tam w tych, tym budynku.
Prawa strona czysta.
No, widzę, widzę go, czekaj.
A jest, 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 widzę.
Okej, teraz się wychylił. Gdzie ty strzelasz? Zabijesz go? Nie.
Dobra, dostał.
Dobra, widzę. Ale zabiłeś czy tylko dostał?
Ja zabiłem chyba.
Tam teraz jest.
A raz R P G.
Okej, zabiłem go. What the... Zaraz ty, co tu jest?
O, muszę przeładować.
I rozbili mi.
B M P moje.
Ale, ale strzela. Patrz, patrz, patrz.
Czy Javelin ma normalnie też taki zasięg?
No nie. <laughs> Ale jak? O co chodzi? Ale przecież żeby strzelać z Javelina, to ktoś ci musi to namierzyć.
Nie jest. Nie. Możesz sobie samemu namierzyć Javelina.
Javelina możesz samemu, a nie trzeba z flamem?
Nie. Pojazdy samemu, samoloty i helikoptery.
Aha, no tak.
Yy, musi ktoś sobie samemu namierzyć.
No, no, właśnie.
Boom headshot, boom headshot.
Um, headshot. Okej. Tylko nie moździerz.
O.
Nie, jakiś snajper, jakiś snajper, jakiś...
Ewakuuj się, ewakuuj się.
Już? Już, już.
Tak, już przylecieli po nas.
Jest. Biegnę.
Oh yeah.
Ej, rozstawię sobie Claymora. Nie wiem po co, ale rozstawię.
A na wszelki wypadek. Dobra, ja się już ładuję.
<laughs> Jest! To rzucę jeszcze granata, co mi tam?
No to ja też. Bum. No i to byłoby na tyle.
No.
Pobiłem swój własny rekord.
Ja też. No czekaj, zobaczymy.
No.
Eee.
dwanaście minut. O, to.
A, zabiłeś trzy osoby więcej.
O.
A czemu trafienia w głowę jest zero?
Nie wiem. Jakiś błąd.
No, ja na pewno trafiłem. Dobra.
No ja też.
To na razie, do następnego odcinka.
To na razie.